Siema szwagry, dzień doberek. W ostatnim filmie mówiłem, że będziemy wyruszać w podróż motocyklową z Pawłem i Natalą. To właśnie jesteśmy w trakcie. Przemierzamy rzekę. Nie do końca wiem, jaka to jest rzeka, ale to chyba nie jest Mekong. Wydaje się bardzo szeroka. No i to jest drugi dzień podróży, bo wczoraj był pierwszy.
I swear it's a fact we were under attack. Had a puffed up hell and we stand, we ain't going back. No way, no way, no way. Yeah. We were outcast loners, wished it, stoners, baited, traded, trolling, rolling away. Come out for the throwing. We changed just a little bit for you.
Zobaczcie. Pani tutaj sprzedaje orzeszki ziemne, nasze ulubione. I do tego robaczki i inne robaczki. I my w sumie nigdy nie opuszczamy okazji. To teraz jesteśmy przy drodze po prostu. I pani tutaj stoi przy drodze, a jak mamy okazję jeść orzeszki w Azji, to jemy. I ja też wam polecam, bo one w środku są świeżutkie, mięciutkie jak ziemniaczki. Czniań. Puszczają nas.
Cute. <laughs>
Wjeżdża się swoimi motorami, które zabierają nas na drugą stronę za małą opłatą. Ile to się płaci, Paweł?
Tysiaka dwa maksymalnie.
2 złote.
Lina, to właśnie po takiej linie jakby, wiesz, przesuwa się wszystko, no i to dalej działa, wiesz? Tak biegną wszyscy. <laughs> Teraz lecimy, tak?
O konciran. Dobra. Przypomniało nam się, jak się jeździło na krewecie podczas podróży i bolą nas zadki po prostu, więc korzystając z okazji, że się zatrzymaliśmy na chwilę, idziemy kupić poduszki pod dupę, jeżeli się da, bo jednak podróż jest no daleko, więc trzeba się zaopatrzyć pod coś pod nasze ponętne, ale szybko nam się przypomniało. Ja chcę taką.
No już się...
Taką właśnie chcę. Zawsze to lepsze niż nic. Wydaje mi się, że powinno być ok. No nic, my jedziemy, będziemy szukać teraz pokoju sobie.
Nie siedzieć jak księżniczki.
No powiedzmy. Jedziemy szukać pokoju. No i wracamy do dnia drugiego. No nasi znajomi, których już pewnie znacie z naszych filmów, założyli firmę. No robią takie wycieczki po okolicy Kampot, troszkę dalsze, nawet takie kilkunastodniowe. My już byliśmy na dwóch takich wyprawach. Po raz kolejny się oddajemy w ich ręce, bo już wiemy, z czym mamy do czynienia. I wyruszyliśmy na taką siedmiodniową podróż. Może trochę dłużej, zobaczymy. I tak pomyślałem, że z całej wyprawy zrobię po prostu jeden długi film. Najprawdopodobniej nie będę tego dzielił na party, więc może być, że następny film, że ten film będzie bardzo długi. No ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało, bo to bardzo dużo zależy od pogody, od jakichś widoków, od tego, co będziemy widzieć. No ale tak podzielę to, pomyślałem, że po prostu podzielę to sekcjami na dni i ile tego wyjdzie, to wyjdzie. No ale tak jak mówię, jeszcze tego nie wiem, bo nie wiem, no ile materiału zbiorę. Jeżeli będzie tego naprawdę dużo, to podzielę to na dwa filmy, bo jednak tak jak się jedzie, no to mija się naprawdę bardzo dużo widoków. No szkoda by było je pominąć. Kolejna sprawa, ja też mam pamiątkę dzięki temu, więc jeżeli uznam, że coś jest warte pokazania, no to będę to pokazywał nawet samemu sobie. To w dzisiejszej podróży biorą udział Asia, Natala, siema Natala, Hania, powiedz siema, siema i Paweł,
Jak zwykle.
Siemano.
czyli główny trzon, filar naszej aktualnej podróży. Wczoraj Natala mówi do Pawła: Paweł, to gdzie mamy jechać? A Paweł mówi, za mną. <laughs> Tak?
A, ogólnie to do Bandung, ale dzisiaj do Krachi.
Banlung. Banlung, no tak, bo chodzi mi o to, jaki jest główny cel naszej podróży. To jest Banlung. Jedziemy do Banlung, czyli kilometrów?
<laughs> Stąd z Kampot 650, 700 w tych okolicach.
Nie, z Kampot. 650. Ja to pokażę na mapie, bo to będzie mniej więcej tako wyglądało. No ale z racji, że mamy Pawła, to z Pawłem ta mapa wygląda tak.
Banlung znajduje się w prowincji Ratanakiri i to akurat pamiętam, bo to jest jedna z takich ładniejszych nazw, która mi się podoba, jeżeli chodzi o nazwę prowincji. Tak jak podoba mi się nazwa prowincji w Tajlandii Surat Thani. Z Pawłem się jedzie o tyle fajnie, że w sumie on, z racji, że jest tutaj doświadczony na terenach kambodżańskich, to on się zajmuje całą trasą, logistyką podróży, no my z Asią to tylko w sumie siedzimy, mamy jechać za nim i sobie patrzymy. Nasze wszystkie bagaże są w workach na śmieci. No bo wiecie, jest ta pora deszczowa, dlatego no, minimalizujemy ryzyko, że nam się sprzęt cały zamoczy. Dodatkowo mamy dwa kufry i jedziemy PG1. Yamaha PG1, ta akurat pochodzi z Wietnamu. Silnik 110. No i co jest fajnego, podróżując takim motocyklem, nie potrzeba na niego w Kambodży prawa jazdy. Wystarczy się nauczysz nim jeździć, zakładasz kask i masz pewność, że cię policja nie złapie. Jak jeździłem motocyklem po Wietnamie albo Tajlandii, no w Wietnamie każda bramka policyjna, jaka się trafiała, to ja robiłem pod siebie, wiesz, że mnie zatrzymają, przeważnie języka nie znają, trzeba będzie dawać łapówki albo kij wie, zamkną mnie. W Tajlandii, no to jak ktoś oglądał nasze poprzednie filmy, no to wie, też łapią białasów, farangi po prostu muszą płacić haracz, jeżeli nie mają prawa jazdy. No a Kambodża jest o tyle fajna, że takim motorkiem można sobie śmiało jeździć. Ewidentnie taki wystarcza, bo my już jesteśmy trzeci raz w podróży na tym motorze. Wiadomo, nie jest to kurwa jakiś największych lotów motor, że możesz zapierdzielać, no ale jeżeli nie masz prawa jazdy i chcesz przeżyć zajebistą przygodę w Kambodży, no to zdecydowanie to ci wystarczy. My jedziemy na tym we dwójkę i nie ma żadnych problemów. No i też taka rada dla ludzi, którzy nie są jakby obyci w jeżdżeniu na motorze i mają delikatną pupkę, tak jak Asia i Patryk, to ja polecam kupić sobie podusie, żeby troszeczkę uratować dupeczkę. I to zawsze wydłuży twój zasięg o kilkadziesiąt, może do 100 kilometrów, zanim ci tyłek po prostu odpadnie. Więc jeżeli nie jesteś zatwardziałym rajdowcem, to ja zdecydowanie polecam. To jest wydatek 10 zł, a dupeczkę ratuje od bólu. Rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy i miłego oglądania.
Back to the stone, won't you leave me alone? Let me finish my dream. Time to think as I make my own way, my way, my way. Yeah. Swear I tried, I almost died. Got dressed up, messed up, came down and I'm running away. Come out for the thrill of it. We change.
Just a little bit for you.
Nie jest tak, że my cały czas jedziemy, bo no trzeba sobie zrobić przerwę na jakieś jedzonko, papu, piciu, no i żeby dupka odpoczęła, wiadomo. No i często zatrzymujemy się po prostu na takich małych wioskach, gdzie jest, no gdzie nas nie znają, no. I tutaj zaraz obok szkoły siedzą sobie krówki u pani pod domem. No takie village life, można powiedzieć, wiejskie życie. Tutaj państwo sobie przyszli na nas popatrzeć, oglądają sobie nas. No ale w sumie nie ma co się dziwić, bo jakby do nas na taką jakąś zaściankową wieś przyjechał nagle czarnoskóry mężczyzna, tudzież kobieta, no to też ludzie by przychodzili zobaczyć, co to takiego, nie? No tutaj naprawdę jest na czym zawiesić oko, jakbyśmy mieli nagrywać wszystko to, co widzimy, no to nie wiem, kto by to edytował, na pewno nie ja. Ja też mam taki troszeczkę spaczony obraz tego, a może... Bo wiecie, bo my jesteśmy tutaj od 10 miesięcy i my już się na takie rzeczy napatrzyliśmy, my wielu rzeczy nie nagrywamy. Może nie zdaję sobie sprawy, że jeżeli oglądasz ten film, to chciałbyś niektóre rzeczy widzieć i moje jakby postrzeżenia tego, co mnie otacza, są totalnie inne. Ja zwracam uwagę już na totalnie inne rzeczy, nie na takie najbardziej widoczne i rzucające się w oczy. Żeby mieć taki full Kambodża experience, no to polecam zrobić to właśnie samemu. Zadzwoń do Pawła, Moto Kambodża Adventures i będziesz mógł doświadczyć tego sam. Przeżyj to sam! Przeżyj to sam!
We live just outside town in the falling trees. We made our home. We try to do what's best for our children. We try and play safe.
70 ponad kilometrów jedziemy w deszczu.
Ewidentnie nie jest to przelotny. Jesteśmy przemoczeni do suchej nitki, ale na całe szczęście dojeżdżamy już do hotelu
Jakoś to będzie.
i wiemy, co nam poprawi humor.
Zupa!
Zupa, ciepła zupa. No, pora deszczowa to ewidentnie nie jest dla ludzi, którzy cenią sobie strefę komfortu. Już sama podróż motorem nie jest komfortowa jakoś specjalnie. A w porze deszczowej to już dla twardzieli. Więc jak jesteś twardzielem, to dasz radę. Rzeka, którą tutaj widzicie, to jest Mekong. Przepływa, no w sumie przez środek Kambodży. Uchodzi dopiero gdzieś tam w Wietnamie na południu. Właśnie rozpoczęliśmy trzeci dzień naszego kambodżańskiego wojażu. Dzisiaj jest widać pochmurnie. Jest bardzo gruba warstwa chmur, ale to dobrze, bo dzięki temu jest dość chłodno. Można jechać. Wczorajszy dzień w sumie większą część mieliśmy w słońcu. Dopiero po południu jakoś zaczął padać deszcz. Myśleliśmy, że będzie przelotny. Okazało się, że nie jest, więc do hotelu przyjechaliśmy już dość bardzo zmarznięci, wymęczeni. Na szczęście ciepły prysznic i ciepła zupa troszkę nam poprawiły morale i humor i naprawiły ogólnie całą sytuację. Dojechaliśmy do miasta Krachi. Właśnie opuściliśmy miasto Krachi. Jesteśmy dosłownie zaraz chwilę przed. Troszkę wczoraj wymarzliśmy, dlatego ja dzisiaj rano się obudziłem. Nieco mnie boli gardziełko i nie jest to od picia piwa, ok? Teraz zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie występują takie ciekawe zwierzęta. Ja właśnie wam pokażę, jak one wyglądają. Nazywają się oreczki krótkoczołe albo hello, albo delfiny krótkoczołe. To zwierzątko wygląda tak. I tutaj ponoć w Mekongu żyje około 90 sztuk. I to jest właśnie miejsce, gdzie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że je zaobserwujemy. No a przy okazji jest restauracja, gdzie sobie możemy zjeść. No spróbujemy, zobaczymy, czy uda nam się zobaczyć te dziwne zwierzęta. To zwierzę żyje w ogóle w Mekongu. To jest delfin albo coś takiego. No prawdopodobieństwo, że uda nam się tutaj dostrzec oreczki, no jest bardzo małe. Teraz państwo nam powiedzieli, że w tamtym kierunku około kilometra teraz ponoć się znajdują, bo one są tutaj przez ludzi obserwowane i można sobie wziąć wypad łodzią, żeby tam popłynąć i je zobaczyć. No ale my nie za bardzo mamy czas, bo do przejechania mamy dzisiaj około 250 km.
Więc no braliśmy też to pod uwagę raczej. No i ogólnie wyprawa motocyklowa polega na tym, że większość kraju się widzi raczej z motocykla, z siedzenia, jadąc przez kraj. Więc jeżeli chce się dotrzec w jakieś super miejsca, no to trzeba z niektórych miejsc niestety zrezygnować. Ale to nie jest chyba aż taki duży deal. Mamy cheata. Znaleźliśmy właśnie kod. Bo Paweł wziął ze sobą dronika. No i będziemy próbować polecieć mniej więcej kilometr.
Lepiej z parkingu chyba już.
Tak, kilometr w tamtą stronę i zobaczymy, czy uda nam się coś nagrać. Ci państwo tutaj, którzy wynajmują te wycieczki łódkowe, się tego nie spodziewali, że przyjedzie cebula. No to lecimy. Zobaczymy, czy uda się
Sygnał złapać. Dobra.
złapać oreczki.
GNSS.
To jest nasz pilot. Czyli to, co teraz zobaczycie, to jest jego wyczyn.
A to może włączę nagrywanie.
Najlepiej. Zajebiście. Zajebiście.
Wyjście.
Człowiek reklamówka. Jak widać, wilgotność powietrza to jest prawie 100%, więc nawet jak sobie wzięliśmy rzeczy nasze mokre do hotelu, to one nie miały możliwości jak wyschnąć. No w Azji ogólnie, szczególnie w tej porze mokrej, kiedy wilgotność jest na poziomie 90 paru procent, to polecam takie sztuczne materiały, to one przynajmniej szybciej schną. No my jedziemy w deszczu, buty poprzemaczane, wszystko przemoczone, no ale nic nie jesteśmy w stanie na to poradzić. Zawsze istnieje szansa, że za 100 km Może być inna pogoda. W najlepszym wypadku słońce, w trochę gorszym może napierdalać troszkę bardziej. Próbowaliśmy zaobserwować te delfiny i w sumie widzieliśmy tak bardzo, bardzo z daleka, bo później się rozpętała taka mocna ulewa. Dronem nam się nie udało nagrać. No i to jest też takie bardzo na chybił trafił, bo możesz wziąć łódkę, a pewności, że je zobaczysz, też nie masz tak naprawdę. Jak jest nisko woda, one żyją w takich zagłębieniach w rzece. Dość stosunkowo łatwo stwierdzić, w którym miejscu one będą na rzece. A teraz jest pora mokra, dlatego poziom rzeki się podniósł, więc one sobie mogą pływać gdzie chcą. No tak czy siak, no widzieliśmy gdzieś tam z daleka, że coś się z wody wynurza, ale czy widzieliśmy delfina czy karasia, to ja nie mam pojęcia. Mamy małą usterkę na trasie. Pawła motor zaczął przerywać i końcem końców się wyłączył. Tego zaczęliśmy szukać powodu, dlaczego tak się stało. Ale tutaj nagle nie wiadomo skąd wziął się pan, który po prostu zaczął nam pomagać.
A nie masz tej nerce?
I tak szczerze mówiąc, nagle nie wiemy skąd. Staliśmy tutaj sami i nagle znalazło się tu paru Khmerów, którzy zaczęli nam pomagać z motocyklem. Zaraz zobaczymy, jaki będzie finał. Pan wziął świecę tak jakby od razu wiedział, że to jest problem z nią. No zaraz zobaczymy. No wygląda na osobę, która wie co robi, no.
Jak takie stare Marysie.
<laughs> Jak się okazało, to jest problem ze świecą. No my w sumie mogliśmy to sami zrobić, ale pan przyleciał tak usilnie, próbował nam pomóc. Się za to złapał. Więc pozwoliliśmy mu się wykazać. Yeah!
Okończy ran.
Nie chcę pieniążków. O Kunciran!
Tiran!
<laughs> Proszę.
Chodź, kochanie.
No, pan nam pomógł. Paweł nawet chciał zapłacić coś za pomoc, no ale pan to zrobił chyba tak po prostu sam z siebie, także bardzo miło z jego strony.
Z dobrego serduszka.
Oczywiście. Bardzo dobre serduszko mają takie.
Dobro wraca.
No to jedziemy dalej. Już przynajmniej nie pada. Zostało nam kilka kilometrów do hotelu. Nie wiemy jeszcze, czy jest miejsce, zaraz się okaże. No ale mamy raptem 4,5 kilometra do hotelu i będziemy kombinować. No przyjechaliśmy po przygody, co chwilę jakieś mamy. Właśnie zaczyna znowu padać deszcz. Na szczęście <clears throat> udało nam się znaleźć hotel. Nie jest jakiś drogi, ale też nie najtańszy i ma zimną wodę. Próbowaliśmy się targować, ale to jest jedyny w odległości 100 km w jedną stronę, 100 km w drugą, więc w sumie pani miała wszystkie asy w rękawie. Nie mogliśmy się za bardzo targować. Przez ten deszcz przejechaliśmy dzisiaj około 130 km bodajże. Zostało nam jeszcze jutro 100 km, 98, coś takiego. No 100 km nam jutro zostało. No ten deszcz nam troszkę dzisiaj utrudniał, bo się musieliśmy zatrzymywać. Jak już była taka naprawdę mocna pompa, no to zatrzymywaliśmy się pod takimi wiatami. No i tam czekaliśmy, aż to przejdzie i nie przechodziło. Długo nam to dzisiaj zajęło. No jechaliśmy, wiesz, Ogólnie nikt się nie spodziewał, że będzie padał deszcz. Zakładaliśmy sobie na siebie te jednorazowe ceraty. <laughs> Wyglądaliśmy jak teletubisie na motorach. <laughs> Każdy jeden wygląda jak teletubiś. No i pokażę wam super trik, bo ja jadę w butach, mi przemokło dzisiaj. I teraz je suszę instant na wiatraczku. One do rana będą już suchutkie. Pro tip. Na dzisiaj to tyle. Czwarty dzień naszego kambodżańskiego wojażu. Właśnie zabrakło nam benzyny na trasie, ale na całe szczęście nie musimy jechać nigdzie, bo akurat się wydarzyło, że przyjechał pan takim objezdnym straganem, można powiedzieć. I zatrzymaliśmy go, bo chcieliśmy po prostu zapytać, wiezie plastik, chcieliśmy zapytać, czy ma rurkę, żeby spuścić po prostu z jednego z motorów, bo w jednym zabrakło. No ale okazało się, że pan też wiezie swoją własną benzynę i po prostu odkupimy od pana z baniaczka. Kosmos! Patrzcie swoją drogą, jak to wygląda. Pan tutaj ma... No to wszystko są plastikowe baniaki, w sumie puste. No ale jest tego od cholery. Jest taki wielki tir. <laughs> Na całe szczęście pan ma, bo najbliższa stacja benzynowa jest 20 km stąd. Kolejny pan, który nam pomógł i nie wziął od nas za to pieniędzy. Mimo że chcieliśmy dać. Niesamowici są ci ludzie. Okuntiran! Bye bye! To jest stacja benzynowa i taka ciekawostka. To nie jest tak, że ktoś tu przyjeżdża o godzinie 6 rano albo całą noc siedzi i jutro wraca do domu, przychodzi następny, tylko po prostu to jest rodzina, która obsługuje tą stację i oni tutaj mieszkają. Czyli stacja jest wybudowana jakby obok ich domu. Tam sobie mieszkają, oni sobie jedzą, przy okazji mają sklep, no i obsługują stacje benzynowe. I to jest tak często spotykane w sumie większość biznesów w Kambodży właśnie na tym polega, że usługa jest w domu. Tak samo z bankiem, kantorem czy sklepem z telefonami komórkowymi. Taka ciekawostka. Udało się. Nasza wesoła, niezniszczalna motocyklowa eskapada kambodżańska dojechała do Ratanakiri. I powiem szczerze, że w takich warunkach pogodowych nie było to łatwo, ale na całe szczęście imiona naszej ekipy wypadowej nie rymują się w ogóle ze strefą komfortu. No bo zobaczcie, Asia nie rymuje się, Natala nie rymuje się, Patryk się nie rymuje, Paweł no ni chuja się nie rymuje, Hania do wszystkich synonimów chaosu. Uwaga, mieliśmy wczoraj nalot policji w nocy w hotelu, kiedy położyliśmy się spać. Przyjechali już wszyscy, spaliśmy w łóżkach.
I nagle przyjechało pięciu, sześciu policjantów, nie pamiętam. No ale z racji, że podobną sytuację mieliśmy w Wietnamie, wiedzieliśmy, co chcą zrobić, chcieli sprawdzić nasze paszporty, papiery, czy jesteśmy tutaj legalnie. Z tą różnicą, że tym razem przyjechali przeze mnie. Wiecie, co zrobiłem? Znaczy, to nie, że zrobiłem coś złego. Nie, nie, nie. Przyjechaliśmy do hotelu, tak sobie siedzimy w hotelu. No to ja mówię, no to ja jadę po piwko. No to jadę do sklepu, to było tam kilka minut po siódmej, więc jeszcze taki czas, już jest ciemno, ale jeszcze taki czas, że sklepy raczej są otwarte i był taki najbliższy sklep, gdzie wiedziałem, że na pewno jest otwarty, bo pół godziny temu tam byłem. Przyjeżdżam pod ten sklep, okazuje się, że jest zamknięty. No to ja pukam normalnie pod sklep, bo tutaj w Azji jest tak, że nawet jeżeli ktoś zamknie sklep, to sklepy są w ich domach. Czyli jak zapukasz, oni ci otworzą, sprzedadzą ekstra utarg. I tak jeszcze nie śpią, więc nie ma problemu. Wokół mnie psy biegają, szczekają. Mówię, o to dobrze szczekacie, może nas usłyszy właściciel, no ale nikt nie słyszy. Myślę, pójdę z drugiej strony. Z przodu jest sklep, z tyłu jest dom. No to pójdę od drugiej strony, zapukam w prywatne drzwi. No i poszedłem, nikt nie otwiera. No to mówię, dobra, trudno. Wsiadłem na motor, pojechałem do kilometr, dwa dalej. Pijemy sobie piwko normalnie i przyjeżdża jakiś ziom z taką wielką czołówką i coś krzyczy do właścicielki naszego hotelu. Krzyczy, krzyczy, krzyczy i nagrywa nas, robi nam zdjęcia, a właściwie to mi. Ziom myślał, że przyszedłem go okraść. <laughs> Zadzwonił na policję, oni przyjechali, pokazali nagranie, jak ja chodzę wokół domu i pukam po drzwiach. <laughs> Wszyscy się troszkę posrali. No ja w sumie domyślałem się, że to mogło o to chodzić, no bo ja widziałem, że tam są kamery. Przyjechali policjanci, byli bardzo mili, sympatyczni, a z takich bardziej przyjemnych historii, które wydarzyły się też wczoraj wieczorem, my jeszcze zanim policja przyjechała, siedzimy sobie wszyscy, rozmawiamy o pierdołach i nagle przychodzi do nas kotek. Taki malutki, maluteńki orzeszek. Widać, że niedawno się dopiero co urodził. Miał, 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 chyba chce jeść. Zapytaliśmy się właścicielki, gdzie jest jego mama, bo raczej takie małe kotki nie są z zasady głodne. Okazało się, że mamy nie ma. No a wiadomo, dziewczyny. Oj, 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 zabraliśmy tego kotka. Jechał z Asią w nerce, wsadzony tutaj normalnie w nerkę. Asia jak kangurek <laughs> trzymała tego kotka. No i jesteśmy właśnie teraz u weterynarza. Staramy się go uratować, bo taki był bardzo słaby, ale w sumie wczoraj zjadł, dzisiaj zjadł. To jest stacja benzynowa. Można sobie naprawić samochód, a tutaj mieszkają właściciele.
To jest dom z balkonem na stację benzynową.
<laughs> Dom z balkonem właśnie. I przy okazji mają weterynarza. Poznajcie Stasia. Stasiu to jest skrót od Staszek. A Staszek to jest skrót od
Fistaszek.
Fistaszek, bo jest malutki jak orzeszek. Dla przyjaciół Stachu.